Fortepian i polityka. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Ignacy Jan Paderewski był najbardziej znanym Polakiem na świecie i wykorzystał to. Zorganizował ponad 300 spotkań połączonych z koncertami, na których zachęcał do pomocy walczącym o wolność Polakom. W wyniku jego działań do armii polskiej we Francji zgłosiło się prawie 30 tysięcy ochotników ze Stanów Zjednoczonych. Dzięki staraniom Paderewskiego rzecznikiem polskiej sprawy w Waszyngtonie był Edward Mandell House, doradca prezydenta do spraw polityki zagranicznej. Dzięki House'owi Paderewski był zapraszany do Białego Domu i rozmawiał z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Kiedy Thomas Woodrow Wilson rozpoczął drugą kadencję w styczniu 1917 roku, w swoim orędziu powiedział m.in.: Mężowie stanu są wszędzie zgodni co do tego, że winna istnieć zjednoczona, niepodległa i samorządna Polska. A 8 stycznia 1918 roku prezydent Wilson wygłosił 14-punktowe orędzie, a punkt 13 dotyczył odbudowy niezawisłego państwa polskiego z dostępem do morza jako konieczny warunek pokoju. Powrót Paderewskiego do Polski i przyjazd do Poznania w grudniu 1918 roku zapoczątkował powstanie wielkopolskie. W styczniu 1919 roku Paderewski został premierem i jednocześnie szefem dyplomacji. Premier Francji Georges Clemenceau powiedział: Dotąd był pan pierwszym artystą świata, teraz jest pan zaledwie premierem, co za upadek. Ale Clemenceau nie rozumiał, że dla Paderewskiego odrodzenie Polski miało większe znaczenie niż własne osiągnięcia artystyczne. Dzięki licznym kontaktom międzynarodowym nawiązanym podczas muzycznej kariery wspierał rozwój odradzającego się państwa polskiego. Ignacy Jan Paderewski razem z Romanem Dmowskim reprezentował Polskę na konferencji w Wersalu i gdy dał prywatny recital premierowi Francji Georgesowi Clemenceau, zyskał ważnego sojusznika dla sprawy polskiej niepodległości. Swoją pozycję z pożytkiem dla Polski Paderewski wykorzystał najlepiej jak potrafił.